Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skinka. No jeśli chcecie wygrać, standardowo wchodzicie sobie tutaj w kodzik promocyjny, wpisujecie kodzik Esteban, bo każda osoba, która chce wygrywać, musi mieć kod promocyjny użyty. Klikacie użyj albo wchodzicie w pierwszy link w opisie, tam też użyję Wam mojego kodu. Oczywiście osoby, które wpłacają, serdecznie dziękuję, bo nie wiecie, jakie to jest dla mnie wsparcie. No a my dzisiaj mamy 5100 zł. No i w poprzednim odcinku udało mi się wyjąć piękne koski do CS-a 2, to może dzisiaj jakieś fajne bronie się uda wyciągnąć. Mam taką nadzieję, zobaczymy. Nie będę tutaj, nie będę się też podniecał, bo mamy 5 koła. No coś fajnego by się przydało, na pewno chociaż jeden itemek, nie wiem, kałaszek, może AWP, MK. No zobaczymy, pierwsze 5 skrzyneczek, 50, 10% na AK-47, łącznie mamy 50%, no więc zobaczymy, zobaczymy. Pierwsza niestety nie oddała, ale otwórzmy sobie jeszcze 5. No co by ładnie wyglądało, no na pewno wygląda ten hydroponik przecudownie w CS-ie. No w sumie ten Gold Arabeska to już w ogóle nie mówię. Neon Rider też fajnie wygląda, ok, tu oddało, nie wiem ile, 258 zł oddało, jest ok. Potwierajmy sobie, potwierajmy jeszcze sobie tą skrzynkę, bo może akurat ten hydroponik odda. Ice Cold też na pewno fajnie wygląda, ale to nie jest to, co my szukamy. Zobaczcie, już bardzo dużo zabiera teraz. Daj coś. Okej, jest. A, myślałem, że to w lepszym stanie Asimov. Dobra, no zejdźmy tak do czwórki, jak nic nie odda. I ostatnia skrzynka, no słabiutko. Okej, okej. Wulkan uratował za 1200 zł i tego wulkana sobie zostawmy w ekwipunku. No i tak naprawdę jesteśmy na zero, więc wszystko wyszło tak, jak miało być. Okej, jest dobrze, więc może Dream. I tutaj, o Jezus, no właśnie, chyba polujemy dzisiaj na M4 Blue Phosphor, bo jak widziałem, jak ona wygląda w CS-ie, to to jest naprawdę koniec. To jest naprawdę koniec, więc próbujmy sobie ją upolować może dzisiaj. Nie wiem, w jaki sposób, ale może na upgraderze. Może na upgraderze. Tutaj szybkie spiny robimy. O, TP250 Under 2 też jest ładnym skinem. No ale przydałoby się tu coś mocniejszego, nie? Na przykład jakiś digielek hand cannon albo X-ray kałaszek. No to by było coś pięknego. Ale dobra, to może zróbmy tak, że weźmy sobie Blue Phosphor. Od 20 zł jest coś takiego? Kurde, nie ma. 1% Blue Phosphor. Nie, to jest 0,1%. Dobra, wiecie co? Zrobimy coś szalonego. Cyk, cyk, cyk. Robimy Blue Phosphor, Blue Phosphor 3400, Factory New Stan i mamy 31% szans na upgrade. Prawa strona, upgrade'ujemy.
Dziękuję. Dziękuję. Dobranoc. 30% szans. No i mamy. Mamy emeczkę Blue Phosphor, ale ostatnio jest forma. Ale ostatnio jest forma. No przepiękna MK. Oj, będę miał naprawdę dużo dylematów. Będę miał naprawdę dużo dylematów. Czy wziąć jednak pieniądz, czy wziąć jednak skina. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, czy takie skiny też mogą podrożeć, bo to wiadomo, że skiny w ramach inwestycji też można wypłacać, ale na spokojnie, my dzisiaj nie o tym, 3,5 tysiąca złotych mamy w tym momencie. No to co by sobie jeszcze tutaj pyknąć? Najważniejsze ten upgrade siadł, ja już jestem zadowolony. Angel, 5 takich, 850 złotych. No i zobaczmy, co tu poleci. Jest kałaszek wulkan. No i pięknie. 765 zł do przodu. Przepięknie. Przepięknie. Kolejne 700 do przodu. Glock za 1000 zł. To sobie zostawimy to i będziemy jeszcze może upgrade'ować dzisiaj. Tu strata 183 zł. Nie narzekam. Lecimy dalej. Cyk. Szkoda, że wulkan w słabszym stanie, ale profit to profit. No naprawdę. Naprawdę dzisiaj fenomenalnie oddaję, ale zobaczymy, jak będzie na koniec. No oczywiście tą M-kę sobie zostawiam, Blue Phosphor, zobaczcie to. Szkoda, że ten Asimov znowu w tym gorszym stanie, ale profit to profit. No Angel też naprawdę ładnie oddała. No i mamy naprawdę sporo itemków. Dobra, zróbmy jeden kontrakt. Patrzcie, ile mamy tych Asimovów. Ja pierdzielę. Dobra, 2600 kontrakt, jest talon, uwaga. Jest talon, oj, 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 tragiczny talon za 1700. No to zróbmy jeden gruby kontrakt. 4200 zł, jest karambit, daj jakiegoś drogiego. 400, ok? Ok. I z 5000 mamy 7600. Dziękuję bardzo, ale to jeszcze nie koniec tego odcinka, bo ja powiedziałem, że zostawiam M-kę, ale ja bym chciał jeszcze coś poryzykować. I powiem Wam szczerze, że nienawidzę tej skrzynki, ale czuję w kościach, że ona dzisiaj odda. Lecimy z nią 3300 zł. Amadi Ferrari. Proszę, proszę, daj coś. No pierwsza standard. Zabrała, ale 430 zł w plecy. Mogło być gorzej. Daj coś mega mocnego. Daj coś mega mocnego, Amadi. Jest dobrze. Jest dobrze, bo to jest profit. Nieduży, ale jest 500 zł do przodu. Okej. Okej, otwieramy dalej. No i zobaczmy, wy pamiętajcie, żeby mieć łapkę w górę, jest pięknie. Jest pięknie, bo ten skaucik jest drogi. 2400 zł. Trzeba było chyba zwyzywać tą skrzynkę. A może jeszcze Dragon Lora da, to by był hit. Patrzcie, patrzcie, co daje. Patrzcie, co dzisiaj daje Amadi Ferrari. 1800 do przodu, no co tu jest grane? Ej, mamy 7 koła, plus jeszcze MK Blue Phosphor. Dobra, otwieramy jeszcze z dwa razy i wychodzimy. Nie, nie, <laughs> nie, nie wierzę. <laughs> Co tu się teraz stało? Ja, ale co? Słyszeliście, co ja przed chwilą powiedziałem? Dobra, nie, to jest koniec. To jest koniec. AWP Dragon Lore. <laughs> Ja pierdolę. Aż musiałem przekląć. Nie, nie. Coś, dobra, no w końcu musiało zabrać, ale dobra. Zerujemy się na tej skrzynce. Niemożliwe. A jeszcze przed chwilą mówiłem, że jeszcze Dragon Lore jakby dało. To jest koniec. To jest koniec. I jeszcze skaucik. No przecież to jest niepojęte. Przecież to jest niepojęte. Co tu się odbywa? Cyk, 4. Okej. Widzowie, musicie dotrwać do tego momentu i musicie zostawić łapkę w górę. Mieliśmy 5000, a uwaga, mamy 35 koła. Pamiętajcie, z jakim kodem grać, bo mój kod jest najlepszym kodem na tej stronie i daję wam takie szczęście, jakie ja mam, bo zobaczcie, ja mam użyty kod Esteban. <laughs> Niesamowite. Dzięki wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.